Ooh, it's getting deeper now. I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i niezmiernie się cieszę, że znowu u mnie zagościliście. Ja chciałam Was dzisiaj zaprosić na vloga, minął już tydzień, jedziemy znowu do Polski, szykujemy do końca mieszkanko, nie ma to tamto i pokazuję Wam, jak je urządziliśmy. Także moi drodzy, wyruszamy za chwilę. Ja dzisiejszy dzień zaczęłam od fryzjera i wreszcie nie musicie oglądać mojego odrostu na filmach. Naprawdę już było okropne, także czuję się taka odświeżona, gotowa na lato. Bardzo mi się ten blond podoba, taki ładny, chłodny. Paznokcie też, jak widzicie, na lato zrobione, u stóp również, także moi drodzy, mogę jechać nad morze. Strasznie, ale to strasznie się dzisiaj świecę. Już nie chcę nakładać pudru, bo za niedługo będę miała po prostu centymetr pudru na twarzy. Także nie wiem, co z tym zrobić. Moja skóra ostatnio dziwnie się przytłuszcza. Także tak, a w ogóle <laughs> chciałam wam powiedzieć, jaki mój mąż jest kochany. Przyszłam od fryzjera i mówię, zobacz kochanie, mam kolor włosów prawie jak Daenerys. A mój mąż mówi, co to znaczy masz kolor włosów jak Daenerys? Ty nie wyglądasz jak Daenerys, tylko Daenerys wygląda jak ty. Dzięki. Właśnie zauważyłam w kamerze, że mam jeszcze tutaj farbę fioletową. Także czas się umyć. Wiecie co, jest już godzina 19. Bardzo późno. Byliśmy jeszcze na zakupach w Decathlonie. Potrzebowaliśmy kilka rzeczy. Byłam w DM-ie. Proszę bardzo. Teraz jedziemy do KFC, bo wiecie, tradycja to tradycja. Tylko tym razem nie McDonald's, tylko KFC. Mam nadzieję, że drogi będą w miarę w porządku, ponieważ mają być dzisiaj znowu okropne korki, ale myślę, że o 19 już będzie sytuacja lepiej wyglądała. Także jedziemy i do zobaczenia już z mieszkanka, moi drodzy. No cześć kochani, tak szybko dojechaliśmy nad morze, widzicie? Wiecie co, jesteśmy tutaj już drugi dzień, już mamy wszystko skończone. Jeszcze chyba nie mogę powiedzieć, że wszystko tak prawie, prawie, ale już zaraz Wam pokażę, jak sobie tutaj urządziliśmy, jak tutaj mieszkamy, ale myślę, że na początek śniadanko.
Why would I want another by my side? I'd only ever live a lie. When I'm with you, I come alive, I come alive, yeah. You got that fire and you light me up. I promise I won't let you down.
We rule the world, we can have it all. Always together, I love you forever.
Pojedlimy, moi drodzy. Teraz pokażę Wam wreszcie nasze mieszkanie. Chciałam na wstępie powiedzieć, że motywem przewodnim tego oto mieszkanka jest Floryda, nasza ukochana Floryda. W mieszkanku numer 1 zrobiliśmy motyw przewodni Kalifornia, którą również uwielbiamy, a tutaj właśnie Floryda. Także, moi drodzy, zapraszam Was serdecznie do oglądania naszego mieszkania. Jeszcze brakuje tutaj kilku rzeczy. Jeszcze nie jest tutaj tak przytulnie, ponieważ chcemy jeszcze dokupić poduszki, świeczki, książki, żeby wiecie, było tutaj tak bardziej właśnie przytulnie. Ale co? Pokażę Wam już teraz, jak tutaj wszystko wygląda, także oglądajcie.
Why would I want another by my side? I'd only ever live a lie. When I'm with you, I come alive, I come alive, yeah. You got that fire and you light me up. I promise I won't let you down. We rule the world, we can have it all. Always together, I love you forever. What could be better than me and my babe? They'll say whatever, they're nothing but haters. What could be better than me and my babe? Without you, there's no me. I got you on replay all day. Down for whatever, no matter the weather, just me and my babe. Why would I want another by my side? I'd only ever live a lie. When I'm with you, I come alive, I come alive, yeah. You got that fire and you light me up. I promise I won't let you down. We rule the world, we can have it all. Always together, I love you forever. What could be better than me and my babe? They'll say whatever, they're nothing but haters. What could be better than me and my babe? Without you, there's no me. I got you on replay all day. Down for whatever, no matter the weather, just me and my babe.
There ain't no reason we should take it slow. Oh baby, I can blow your heart away. I'm tired of loving you on the low. Nobody knows. You got that fire and you light me up. I promise I won't let you down. We'll rule the world, we can have it all. Always together, I love you forever.
Tutaj jest jeszcze garderoba, która jeszcze nie jest gotowa, dlatego Wam nie pokazuję. I tutaj, słuchajcie, stoją krzesła, bo jak pewnie już widzieliście na ujęciach, stół nadal nie przyszedł. Mieliśmy nadzieję, że przyjdzie teraz, ale jednak musimy jeszcze troszeczkę poczekać. Także na razie tutaj stoją krzesła, żeby nie przeszkadzały. Bardzo wiele osób się mnie pytało, gdzie kupiliśmy te krzesła, także link do tego sklepu internetowego zostawię Wam pod spodem.
Why would I want another by my side? I'd only ever live a lie when I'm with you.
Kochani moi, chciałam rzec, że padamy na twarz. Oboje padamy na twarz. Wiecie co? Zjedliśmy tą pizzę i zaczęło się. Pojechaliśmy do sklepu budowlanego kupić jeszcze kilka rzeczy. Potem przyszedł Markusa tato i chłopy moje, w sensie Markus i mój teść, zaczęli jeszcze pracować. Zaczęli coś tam wiercić, kręcić. Po prostu okazało się, że jest jeszcze kilka rzeczy, które przeoczyliśmy. Tak, ja oczywiście dzielnie pomagałam, minęło już kilka godzin, jest już bardzo, bardzo późno. Byliśmy właśnie jeszcze na sałatce z teściem. I wiecie co, a propos właśnie jedzenia, jak wrócimy do Berlina, to musimy koniecznie wrócić do zdrowego odżywiania, bo zawsze jak jesteśmy w Polsce, odpuszczamy sobie i już mam wyrzuty sumienia, także jak wrócimy do Berlina, to tylko sałateczki, zupki, no, koniecznie, koniecznie. Także tak, wszystko zrobiliśmy, jest już bardzo późno, jak już wspomniałam. Jedziemy zaraz, musimy dzisiaj wrócić, ponieważ jutro zaczynamy nowy tydzień. Trzeba iść do pracy, trzeba załatwić nowe sprawy, także nie możemy tutaj zostać jeszcze jedną noc. Mam nadzieję, że zdążymy dojechać przed burzą, ponieważ ma być okropna burza. Już dostaliśmy, słuchajcie, SMS-y ostrzegawcze. Także zobaczymy. Dajcie znać, jak to jest u Was, czy lubicie burzę, czy boicie się burzy, bo u mnie i to, i to. Jak jestem w domu, najlepiej wiecie, pod kocykiem, oglądam jakiś film, najlepiej horror oczywiście, i za oknem się błyska, to wtedy bardzo to lubię. Uważam, że burza wtedy nadaje takiego fajnego właśnie nastroju, przytulnego.
Natomiast kiedy siedzę w aucie, to sprawa wygląda już nieco inaczej. Wtedy się boję. Mówią, że człowiek jest w aucie bezpieczny podczas burzy, ale to nie jest to samo. Wolę być w domu. Także mam nadzieję, że uda nam się właśnie przed tą burzą dotrzeć. I co, kochani? Nie wiem, czy jeszcze coś dla Was nagram, także już się pożegnam. Dziękuję Wam jak zawsze, że spędziliście ze mną ten czas. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał, mimo że był dosyć krótki. Mam nadzieję, że nasze mieszkanie Wam się spodobało. Jeżeli nie, to nie szkodzi. Najważniejsze, żeby nam się podobało. I co, kochani? Żegnam się. Widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Całuję. Mua!